Witam się z wami tym pięknym śpiewem ptaków. Trochę jak w lesie, ale super, super, jak tak śpiewają. A ja tutaj się bawię z moim łobuziakiem śpiącym i z tymi sąsiadami, z tymi sąsiadami, łobuzami, tak? Z wszystkimi psiurkami, tak? Już się nie możesz doczekać? Chcesz się bawić? A tu leży piłeczka. Tu jest. Zostaw. Zostaw. Ja ci rzucę tą piłeczkę, tylko zostaw. Super piesek jesteś, super piesek. Super piesek. Hopa. Słodkie pieski. Super pieski, super. Super pieski. Więc witamy się z wami. To jest łobuziak mój kochany. Słodziak mój. Przyszliśmy tutaj do was, aby was zaprosić na kolejny odcinek, raczej kolejne odcinki, które pojawią się jeden w środę, czyli jutro o godzinie dziewiętnastej, a kolejny w sobotę o godzinie szesnastej. Ten odcinek jutro to będzie z tej serii krótko i na temat, ale nie będzie aż tak bardzo, bardzo króciutki, bo będzie miał prawie dwadzieścia minut, więc myślę, że będzie dla Was ciekawy. A w sobotę to już będzie trochę dłuższy odcinek, bo będzie miał jakieś pięćdziesiąt sześć minut, więc yy, myślę, że wtedy już naprawdę będziecie zadowoleni. Będzie to naprawdę szokująca historia. Zawsze zresztą to podkreślam, bo w sumie każda jest szokująca, ale naprawdę mm, zapraszam Was do wysłuchania. Yy, nie zapomnijcie. Tak więc to chcieliśmy Wam powiedzieć. I jeszcze się do Was za chwilę odezwiemy z moim słodkim psulem. Tak? Teraz idziemy na działeczkę, co? Idziemy? Pójdziemy po ziemniaki, po fasolkę, co? Pójdziesz ze mną, co? Kochany mój psiulu, mój śliczny. Idziemy dalej! Chodź! Chodź, łobuzie! Chodź!
Pobawimy się zaraz jeszcze, jak już przyszliśmy. No chodź. Chodź, mój dziadku, chodź, mój... Chodź, chodź. Super, stój. Poczekaj. Poszukamy patyczka. Siad. Super. Jeszcze raz, daj głos. A trochę głośniej. No super. Teraz ci rzucę. Tam, hop. Szukaj. Hops. Ale ty jesteś słodziak. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Super. Jeszcze raz. Szukaj, szukaj. Teraz tam. Stój. Op. O nie. Co tobą? Popatrz. Hmm. Trochę się nam odłamał ten patyk. Poszukamy innego. Nie szukaj tego. Poszukamy innego. Chodź, chodź. Idziemy, poszukamy innego. Szukamy fajniejszego patyka. Jakiegoś innego. A może być taki? Zobacz. Znalazłam. Znalazłam. I ci rzucę. Daj głos. Super piesek. Hopa! Wow. Szukaj, szukaj. Słodziaku, znalazłeś? No super. A gdzie jest patyk? Zgubiłeś go. Zgubiłeś, poszukaj. Gdzie jest patyk? Gdzie patyk? Poszukaj. Szukaj, szukaj. No super, super. Znalazłeś, zostaw. I jesteśmy właśnie na działeczce z moim łobuzem. Na szczęście on mi tutaj nic nie niszczy. Jak coś tutaj robię, to on się fajnie położy, sobie leży i czeka. No czasami przynosi mi patyka, żebym mu rzuciła, tak jak teraz, ale to przeważnie mm, pozwala mi coś robić. Już jest tak przyzwyczajony. Na początku mówiłam, że go tu nie będę zabierała, ale tak chodził, chodził ze mną i, i się przyzwyczaił. Chodź. Tam pewnie nie będziesz chciał biegać, nie? Bo tam jest słońce. A ty nie lubisz. Ops. Szukaj. Wiecie co? Ja wam pokażę. Coś mi obgryza arbuzy. Już chyba trzy arbuzy mi coś zjadło. Zobaczcie. Taki ładny arbuz był. Tu w ogóle y, kręcą się nornice. Robią takie dziury i zaczynają podgryzać mi łodygi z arbuzów.
I nie wiem, czy to one zjadają te arbuzy. Ja nie wiem, czy nornice lubią arbuzy. A jak nie nornice, no to nie wiem, czy to są te turkucie podjadki, czy coś innego, ale coś mi zjada arbuzy. Raczej nie są to ślimaki, bo tutaj nie ma za bardzo ślimaków. Koło, koło mojego domu są ślimaki, ale tutaj, gdzie mam te warzywa, to nie ma właśnie. I to coś innego, nie wiem, już trzy zjadły. Ech, tutaj na szczęście rosną te arbuzy jeszcze. Ładne. Mam nadzieję, że przeżyją. Jest ich jeszcze więcej, tych arbuzów. Już ci Nestuś rzucę. Tutaj rosną, rosną. Nie rosną, tutaj nie rosną tak za szybko, ale są. Mam nadzieję, że przeżyją. Na razie są ok, ale właśnie te nornice, kurczę. Mam nadzieję, że nie podgryzą im, e, wiecie, całych tych no łodyg, bo wtedy nic z nich nie będzie. A tutaj dynia rośnie. Tam rośnie kolejna, tutaj kolejna. No i tam jest jeszcze jedna. No, za ogrodzenie, można powiedzieć. Tak więc rosną sobie. A ten mój psiulek kochany na mnie tutaj czeka. I się niecierpliwi. A patyczka masz? Gdzie jest? Pokaż mi, gdzie patyczek? Gdzie jest? Tutaj. To zostawisz go? Ja ci rzucę. Zostaw. Zostaw. Super piesek jesteś. Jesteś słodkim psiulkiem. Najsłodszym na świecie. Raz, dwa, trzy. Super piesek, super. Idziemy dalej. Szukaj, szukaj. Szukaj, super, chodź. Tutaj ziemniaki. Już wiadomo, są pousychane, nie ma liści, ale, ale ziemniaki za to są. Zaraz będziemy je kopać. No nie wszystkie, tylko na obiad na dzisiaj. Tutaj fasolka, zobaczcie. Jest do zrywania. Już, jest, już jej dużo tutaj zrywałam, ale jeszcze jej jest mnóstwo. Już trzeba zrywać. O, zobaczcie, jest gotowa. Gotowa, gotowa fasola. Eee. Więc tu jest taka odmiana zielona, też bardzo dobra. Też jej jest dużo. Hmm, nie można nadążyć jej jeść. Naprawdę dużo jest tej fasolki. Hmm. Więc pozrywam.
Tą, która jest najbardziej dojrzała, bo wiecie, jak będzie za bardzo dojrzała, no to już nie będzie taka dobra, więc muszę zrywać. A, a zobaczcie tutaj, a tu mi rosną nowe ogórki. Nowe dlatego, bo tamte się zniszczyły, przyszła choroba i zniszczyła je. Chociaż słyszałam, że można jeszcze je uratować, albo jest szansa na uratowanie, jeśli, jak wiecie, jest ta choroba ogórków, że liście się robią takie brązowe, mają plamy jakieś, usychają, no to jeszcze mo- można te liście wszystkie oberwać, zostawić same łodygi i jest szansa, że one się jeszcze uratują. Ale ja tak nie zrobiłam. Po prostu je wykopałam. Parę tylko tam słoików mi się udało zrobić. Posadziłam sobie na nowo. No i rosną. Nie wiem, czy coś z nich jeszcze będzie, ale testuję sobie. Tutaj papryczki zielone są. Nie mają jeszcze owoców, bo one były bardzo późno posadzone i nie wiem, czy w ogóle coś z nich będzie, czy do-, zdążą dojrzeć. Mają kwiatki, ale wiecie, papryka potrzebuje czasu też. Te owoce wszystkie. Tutaj jest rzepa. Zobaczcie, jak rzepa rośnie fajnie. Mhm. Kto z Was lubi rzepę? Bo ja lubię, ale taką rzepę prosto wykopaną z pola. Nie taką ze sklepu. Kto jadł taką prosto z pola, to wie, o czym mówię. Zresztą wszystkie warzywa ze swojej działki, takie naturalne, czy od kogoś z działki, jakiegoś pola po prostu, ale nie takie sklepowe. Są po prostu najlepsze, jeśli są takie naturalnie hodowane, naturalnie mm, wszystko jest, naturalnie po prostu rośnie. Nie, wiecie, pryskane jakimiś chemikaliami i nie, nie sztucznie hodowane. To, wiecie, takie są najlepsze, mają całkiem inny smak. Tak samo jest z taką rzepą. Więc kto takie jadł, no to wie. I rzepa sobie rośnie. Mam nadzieję, że coś z niej będzie. Rzepę pierwszy raz tutaj posadziłam, ale na razie dobrze się ma. Więc tak wygląda rzepa. Tutaj moje papryczki. Zobaczcie, jakie są duże. Fajne. Dojrzewają. Jeszcze trochę, zrobią się całe czerwone. Będę mogła zrywać. Więc ekstra. Jest też jeszcze trochę zielonych. Tutaj. Ja sobie też zawsze trochę mrożę takiej papryki i przydaje mi się, jak wiecie, tnę sobie na takie małe kawałki i później mi się przydaje do jakiegoś sosu, jak robię, na przykład, mm, czy tam do czegoś innego.
Więc super sprawa. Nie muszę, wiecie, kupować papryki wtedy. Więc papryka tutaj mm, nadzwyczaj bardzo, bardzo dobrze rośnie. W tamtym roku była super, teraz jest też super. Świetnie sobie radzi. Nie przeszkadzają jej ani wielkie upały, ani deszcze, ani nic. Nawet wiatr jej nie wywraca, chociaż jest taka mała. Taka, wiecie, łodygi, nie jest wysoka i ma ciężkie papryki, a jakoś żyje. Nie przewraca się. Więc super. Jestem zadowolona. Tutaj te moje e, mm, buraki ćwikłowe. One mm, wyglądały trochę gorzej, teraz wyglądają trochę lepiej, jak trochę deszczu dostały, bo ostatnio było bardzo, bardzo sucho, cały czas nie padał deszcz. I w ostatnich dniach coś tam polało, więc e, trochę odżyły. Zobaczcie, ile pomidorków koktajlowych. Mnóstwo. Już było mnóstwo zjedzonych, a one jeszcze są, są, są. Są większe. Jeszcze są niektóre zielone. W tym roku się udały pomidory, muszę powiedzieć Wam. Już dużo zjadłam, tak jak mówię, a popatrzcie, ile jeszcze jest zielonych. Więc super jest tutaj sobie tak przyjść i sobie po prostu z krzaczka zrywać i zjadać. Jak ktoś jest głodny, to sobie może pojeść na działce. Więc super, jestem zadowolona. Udały się pomidorki. Tu jest ich mnóstwo jeszcze, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. A ten łobuz też przyszedł. On pomidorów nie je. Nie lubi. A zresztą chyba z tego co wiem, to psy nie powinny jeść pomidorów. A on i tak, on wie zawsze, co powinien jeść, a czego nie powinien. Jak czegoś, on ma chyba, nie wiem, jak on to intuicyjnie jakoś chyba robi. Po prostu jak coś nie jest przeznaczone dla zwierząt, to on tego, jeśli by miało mu to zaszkodzić, on po prostu by to powąchał i on tego nie będzie jadł. Tak ma ten łobuz, tak? Super słodziak jesteś. No, a teraz jeszcze chciałam Wam powiedzieć, no jak widzicie po, po tytule, tytuł jest tego filmu na miniaturce, że zastanawiam się, no to powiem Wam, o co chodzi, nad czym się tak zastanawiam. No zastanawiam się nad tym, czy kręcić dalej, czy robić takie właśnie zapowiedzi. Dajcie znać, czy chcecie takie. Wiecie, dlaczego się zastanawiam? Dlatego, że jakiś, jakiś czas temu mówiłam Wam, że zresztą, zresztą zauważyliście na pewno, że no, moje wyświetlenia są takie teraz słabsze niż były kiedyś. Nagle się to stało. YouTube moich filmów mm, prawie nie udostępnia, nie poleca ich. Niektóre osoby, które mnie subskrybują, nie dostają właśnie powiadomień. Wiem to, ponieważ te osoby y, piszą do mnie i y, albo czasami ktoś do mnie napisze i mówi o, pod jakimś filmem na przykład nowym, na, na który nagle trafił i mówi, o, w końcu jesteś, już myśl, myślałam, że już nie nagrywasz, nie? A ja przecież cały czas filmy dodaję, co tydzień pojawia się nowy odcinek, czasami pojawia się co drugi tydzień, właśnie y, jest tych filmów teraz więcej, nie, niż było. Y, Jeszcze te zapowiedzi się pojawiają, więc filmów na kanale jest więcej, a niektóre osoby myślą, że ja w ogóle filmów nie dodaję, tylko tam, wiecie, raz na jakiś czas jakiś nowy odcinek dodam, a, a to, wiecie, nie jest prawdą. Więc YouTube moich filmów właśnie nie poleca od jakiegoś czasu i teraz zastanawiam się, czy to nie jest właśnie spowodowane tym, że y, dodaję y, też te właśnie zapowiedzi. Bo mniej więcej od tego czasu, kiedy zaczęłam te zapowiedzi dodawać, y, to niedługo po tym y, coś właśnie się stało i te zasięgi po prostu zostały jakby y, ukrócone. Po prostu YouTube przestało jakby mnie polecać, nie wiem, ten algorytm YouTube'a, wiecie, dziwnie działa i jemu się chyba coś pomieszało. Jak zaczęłam dodawać te zapowiedzi, czyli takie, powiedzmy takie vlogi, można powiedzieć, e, czyli nietypowo kryminalne, a wcześniej dodawałam kryminalne, to on jakby zgłupiał i nie wie w końcu, czy to jest kanał kryminalny, czy jakiś inny i e, przez to chyba mnie nie, nie, nie promuje, nie poleca. Przez to się te filmy moje nigdzie nie ukazują. Wiecie, próbuję jakoś rozwiązać tą sytuację, bo cały czas to stoi w miejscu. Jak stoi w miejscu, to wiecie, te subskrypcje stoją w miejscu, tak jak mówiłam, one się dodają, później odejmują. Nie chcę to, to ruszyć po prostu do przodu, nie wiem, o co chodzi, a to jest takie nienaturalne, nienormalne. Wiadomo, może być tak, że nagle kanał ma jakiś spadek, mniejszą oglądalność, ale u mnie to się stało po prostu tak z dnia na dzień, nagle. I stoi w miejscu, nie rusza się. To jest prawie takie niemożliwe, żeby, e, wiecie, codziennie się doda- dodawały jakieś subskrypcje, później się one usuwały i on już tak po prostu, że stoi to cały czas w jednym miejscu. Tak samo jest z tą oglądalnością. E, więc nie wiem, co zrobić, czy dodawać te zapowiedzi, czy po prostu przez jakiś czas nie dodawać i sprawdzić, czy coś się zmieni. E, e, to nie jest tak, wiecie, że ja nie chcę dodawać tych zapowiedzi, chcę je dodawać, tylko jeśli to ma źle działać na mój kanał, no to jeśli to by było przyczyną, no to musiałabym z tego zrezygnować. Najwyżej coś innego byśmy wymyślili. Nie wiem, na drugim kanale bym dodawała jakieś takie vlogi, Takie po prostu tutaj z życia codziennego. Przy okazji coś tam wspominałabym o kanale kryminalnym. Nie wiem, czy coś takiego chcielibyście. Dajcie jakieś propozycje, ponieważ wiecie, może wy wpadniecie na jakiś fajny pomysł. No i pomożecie mi rozwiązać tą, wiecie, trudną teraz taką sytuację. Tak więc to chciałam wam powiedzieć. Zastanawiam się po prostu, co z tym wszystkim zrobić. Tak więc to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was oczywiście na te dwa nowe odcinki. E, Środa, godzina dziewiętnasta. No i sobota, godzina szesnasta. No i czekam oczywiście na Wasze komentarze. Oczywiście dziękuję wszystkim za to, że mnie wspieracie, że jesteście tutaj ze mną, że mogę na Was liczyć. To bardzo miłe i właśnie dzięki Wam, przez to, że tutaj jesteście, to nadal ten kanał istnieje. Jeszcze się nie poddałam i wiecie, nie przestałam nagrywać, a wiecie, mam wiele takich chwil, takich sytuacji, że mówię, że już koniec, przestanę to robić, ale jak widzę od Was komentarze, mm, od osób, które piszą, abym tego nie robiła, osoby, które mówią, że czekają na kolejny odcinek, że lubią mnie oglądać, no to, e, no to wstrzymuję się z tą decyzją i chcę to robić, chcę to robić dla Was. Mi to sprawia mm, taką satysfakcję, lubię opowiadać o tych różnych sprawach. E, I szkoda mi tego kanału byłoby zamykać. Naprawdę. No jeśli będę zmuszona, tak naprawdę znajduję się teraz w takiej sytuacji, w ogóle wiele osób na moim miejscu już by dawno zamknęło ten kanał, ponieważ nie mam z niego tak naprawdę żadnych korzyści. No ale bardzo, bardzo mi szkoda tego kanału. Nie chcę tego robić. Po prostu jestem już przyzwyczajona do niego, do robienia tych spraw, do Was. Mam nadzieję, że jeszcze coś na tym kanale się zmieni. Jakoś ruszy do przodu i że będziemy mogli się słyszeć jak najdłużej. Dziękuję Wam jeszcze raz za wsparcie, za to, że jesteście. A my się już żegnamy z Łobuziakiem. No i słyszymy się w tych nowych, kolejnych odcinkach. Pozdrawiamy Was.